Siemano, właśnie leci kolejna część z ogarniania hodowli. Zapraszam do oglądania.
Tutaj mamy pająka od Dawida, samicę. Żeby wam to udowodnić, że to samica. Spróbujemy tutaj się do niej podkraść. I się nam rzuca od razu w oczy szparsko. Widać? Pewnie, że widać. No, także otwieramy ją. Słuchajcie, to jest brachypelma, która nie jest potulna. To jest, proszę Państwa, brachypelma, która lubi kąsać. To przynajmniej mówię ogólnie o moim osobniku, nie? Lubi kąsać. Lubi odwalać mega szajs. Nie miałem dawno takiej braszki agresywnej. Tu jakieś brudy są, także wywalamy to. Penseta nie idzie już do pająka, tylko idzie do czyszczenia na nowo, do zalania wrzątkiem. Mówię, dbam o sterylność i się tego trzymajmy. Trochę jej sikniemy tutaj znowu do miski. Jakiś kożuch się zrobił, wiecie, jakiś kurz i ten. Chcę, żeby to się coś wymieszało. No i co, możemy spróbować jej rzucić ogólnie jedzonko, nie? To, co zrobię teraz, może być spektakularne, ale nie musi. Nie było. To jeszcze jedno. Nie mogę złapać tego karaczana. O ty, jeszcze raz. Też nie złapałem. Jeszcze raz. Tak, może. No trzymaj. Aha. No to nie chcę. Jest w miarę po wylince, więc myślę, że skusi się. Nie muszę chyba się martwić, że ją to zje. Oj, to by była katastrofa, bo no to jest brachypelma mojego kolegi, mojego przyjaciela, który mi ją dał. Jest też samica. Tym bardziej nie chciałbym, żeby coś się temu stało. To jest chowana braszka od L1. Ja ją mu kupiłem kiedyś, jak jeszcze w terrarystyce siedział. A po jakimś czasie zrezygnował z hodowli. Ja ją mam u siebie.
Tu do pokazania wam mam mojego jedynego skorpiona. Ktoś rozpoznaje, co to jest? Jeśli nie, to już wam mówię. 3, 2, 1. Jest to Heterometrus cyaneus. Samica. Ogólnie nie karmię go jakoś dużo. Nie linieje. Jest w miejscu. Nic nie robi tak właściwie. Jak się na niego poświeci, to się płoszy jak teraz. To w sumie tyle z hodowli takiego skorpa. No i nie spina się potem, gdyby coś. Akurat ten osobnik.
Po płaskim, takim gładkim nie umie. Taka ciekawostka, nie wszystkie skorpiony nie umieją się po tym wspinać. Są nadrzewne skorpiony, które doskonale sobie umieją po takim czymś łazić. Więc taka ciekawostka. W ogóle fenomenem, bo przeważnie mi się to nie udawało. Właśnie widzicie skorpa, który sobie złapał karaczana i go wcina. O, zobaczcie, jak elegancko to wygląda. Fajnie, że mi się to udało nagrać. Może tego też złapię. No to chyba był fart. Fajny. Słabo jadowity. To jak pszczółka. O, leci. A się cofnął. Dobra, chyba nic z tego. W sumie pewien bardzo fajny pajączek wyszedł. Blondyna. Nie będę jej otwierać, bo przed chwilą jej dawałem wody, ale wyszła ze kryjówki. Nie wiem, czego ona tu szuka, ale no jest to ogromne, nie? Naprawdę budzi taki respekt. Tutaj natomiast niedobrze się stało. To, co tu widzicie, to są białe robaki, jakaś masara złożyła tu jajeczka. Natomiast to, co widać tu, białe kropki chodzące. Fajnie to widać, podłużne, są skoczogonki. No a w ogóle ktoś w komentarzach mi zwrócił uwagę, że jest coś takiego jak roztocza i roztocze. Jedno to jest coś z roślin, a drugie to jest no to, co mówiłem, że szkodzi pająkowi, nie? Także kurde, niestety tu mi coś padło. Spodziewałem się tego trochę, bo ostatnio jak oglądałem tego pająka, to coś był niemrawy i nie wiedziałem, o co chodzi. No i mam się doigrałem. Czy to wina pojemnika, że był, nie wiem, dla mnie to jest trochę brudne. Wydaje mi się, że no ogólnie tu trochę przyszło jakieś tam pleśni na to. Podłoże też było takie średnie. Raczej nic nie powinno się mu stać nawet na czymś takim. No ale jak widzicie, no pech chciał. Dobra, na filmie, choć widać słabo, próbujemy w wersji kolorce dać jeść. Mam teraz aktualnie tylko długą pensetę, więc się nie zdziwcie, jak coś półmetrowego naraz na kadr wleci. Dajemy jej prosto z pensety.
Wybaczcie mój odruch. No i elegancko. Mamy tutaj naszego czarnuszka. Kto wie, ten wie. Tutaj się jakieś niefajne rzeczy zrobiły. Jakieś zarodniki grzybków. Także weźmiemy to i do kosza. Tutaj jak można zauważyć, oj sorki, takie włókno kokosowe, tutaj takie szare, także ja sobie to wybiorę i pojemnikowi, pająkowi nic nie będzie. Teoretycznie mógłbym to zostawić, no ale jak i tak już tutaj coś robię, no to mogę sobie chyba to wziąć. Też ogólnie to nie za fajnie wygląda powoli. Pachnie pleśnią. Pachnie niefajnie. Także to też leci do kosza. Dałem tutaj to na próbę trochę. Także próby to nie spełnia dobrze. Niestety. Znalazłem jeszcze jakiś kawałek nóżki. Kawałek wylinki. W ogóle ty, patrzcie ty. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale normalnie zrobił mi się tu chyba prawdziwy jakiś mech. Takie kępki zielonego i to nie jest to, co wyrzucałem, bo to jest normalnie w włóknie jakby. Patrzcie, o, taka kępka. Ale jaja. Dobra, ciekawe. Dobra, no i co chciałem tutaj jeszcze zrobić? Wrzućmy mu coś do jedzenia. Taki karaczanek z ręki będzie. Proszę. O, pięknie. Powiem tak, coś mnie tu martwi. Ogólnie jest ten pojemnik, wydaje mi się, przelany, dlatego że no tutaj widać po prostu taki osad, coś jakby pleśń w tym miejscu. Tego nie widać dobrze na filmie, ja widzę białe. Może to być też jakaś drobna sieć pająka. Natomiast no, będę oglądał, czy coś się tu więcej nie robi. Jakby się pojawiło więcej grzyba, więcej pleśni, to od razu idzie to wszystko do wymiany. Pęczek jest urokliwy, nie umiem nigdzie dostać dorosłego osobnika, no więc chowam takiego, że tak powiem, szkrabka. Już jest ze mną naprawdę bardzo długo. I naprawdę miał chyba 3-4 wylinki max. Tutaj siedzi sobie samica Irki. No, stary jest już ten pojemnik, znaczy terrarium, więc chciałbym, żeby... O, łatyrio. Ile ja się naczekałem. No teraz to będzie można. Tak czułem, że jak samiec będzie i samca kupię, to ty szmato wyliniejesz. I się nie myliłem. Okej, w każdym razie Szukam samca teraz. Jeśli chodzi o Irkę, to jest bardzo fajny pajączek. Mam już taką podrośniętą samicę dorosłą. Ona miała kokon. Natomiast ona ten kokon sobie zjadła. I oto mój niefart rozciąga się dalej. Dlatego, że Chilobrachys SP Electric Blue, ptaszniki cytrusowe, Sazimajki, Nandochromatusy, pająki wyszły w złej kondycji, wyszły pokrzywione, praktycznie wszystko mi umarło. Udało się odchować parę takich sztuk, które jak widzicie tutaj jest ta sztuka cała kurde pokrzywiona. No i bardzo źle, bardzo źle. Pająki kurde, nie wiedzieć dlaczego mają takie warunki jak tu widzicie, czyli mocno wilgotny wermikulit, w środku pudełeczko przymknięte i wyszło to kurde krzywe. Wszystko. I wylinki się źle im odrywały. I sobie tak myślę, czy to może być kwestia tego, że dałem po prostu to do tego pojemniczka? Jakby wiecie, przykryłem to, bo w takim czymś ciężko znaleźć takiego małego pająka. I tak, wiem, tam jest pleśń. Tam jest pleśń, to za niedługo trzeba będzie wymienić. Nie było mnie teraz tydzień w domu, więc ogarniam sobie to. Tu w ogóle jakbyście widzieli, nie? To nie jest pleśń, tylko to jest sieć od niego. One tak robią. Davusy, Pentalorisy. W ogóle ta nazwa się nie zmieniła jak coś, nie? Ktoś mnie coś tam oszukał wtedy. Okej, także taki niestety niefart, uroki hodowli. A z takich lepszych rzeczy to, że mam maskarę, która se z kokonem siedzi tutaj. No i mam nadzieję, że wszystko będzie git. Ogólnie była bardzo chuda. Stwierdziłem, ona mi to zje. Firmóweczka tutaj u mnie, nie? I mówię, dobra, koniec, dajemy jej żarcia i niech ona ma. Także teraz dostała, se pojadła, a my się zabierzmy za robienie tego pojemnika do Irki. Ona pójdzie do takiego terra, tu w to miejsce, koło Cambridge'a, koło też jakiegoś Psalmopeusa, dla Psalmopeusa Reduncusa. W ogóle awka tutaj była jakiś czas temu, już jej nie ma. Właśnie awka Minatrix. Caribena kolejna, którą się sprowadziłem na hodowlę. Ta się ma świetnie, ciągle widzę ją tutaj wyńdzoną, która, że tak powiem, poluje sobie, no cudo, nie? Świetnie, widziałem, się wystraszyłem tego, jasna cholera. <laughs> Makulata se też tu wyszła. No super, super się na to patrzy, super się to obserwuje, polecam każdemu. Okej, a my se teraz zróbmy ten pojemniczek.
W kolejnym odcinku, bo chcę, żeby te odcinki trwały
Od 10 do 15 minut, mniej więcej w takiej granicy, więc no, uzbrójcie się w cierpliwość. Kolejny odcinek dokładnie za tydzień. Wszystkim, którzy dotrwali do końca, serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam też zerknięcie w linki poniżej. Jest tam na przykład mój Wattpad. Powiedzmy, że jest to książka, którą piszę. Czasem piszę tam o moich smętach, które przeżywam, jakieś moje miłosne dramaty, które przeżywam, coś o mojej nienawiści, którą trzymam w sobie oraz mojej miłości do moich anime dziewczyn. Także serdecznie zapraszam. Zapraszam Was też na Discorda Mangozjebawki. Tego chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Największy Discord o tematyce anime, bodajże w Polsce. Także zapraszam serdecznie i życzę miłego dnia.